<laughs> Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, śmieję się, bo będę robił okienko prawdy. Nie wiem, czemu mi się to skojarzyło z tymi jakimiś glory hole, <laughs> tam jakimiś otworami rozkoszy. Tak dalej. Nieważne, nie to będziemy robić. Także nie, jak ktoś liczył na to, to proszę się nie cieszyć. Robię okienko prawdy. Ten filmik jako taka ciekawostka bardziej, ponieważ ludzie się pytają, co to jest. Cały czas niektórzy nie wiedzą, a jest to bardzo popularna rzecz, jeśli chodzi o to budownictwo. Praktycznie każdy dom musi to mieć i my też chcemy to mieć. Wyfasonowałem aż cały taki, taki, taką przestrzeń na to. Teraz będę to zmieniał, bo trochę przerost formy nad treścią zrobiłem. Generalnie co to jest okienko prawdy? W tego typu domach jest to po prostu zostawienie kawałka nieotynkowanej ściany z ramką bądź też bez. Po prostu taka dziurka, przez którą widać, że dom został zbudowany ze y, słomy. Zrobię zwykłe, normalne okienko tradycyjne, takie jak mają wszyscy, z zamysłem późniejszego zamknięcia go szybą, bo teraz tego nie będę robił, bo nie dość, że się ubrudzi, to jeszcze może się y, stłuc. Skromne, małe okienko, bez y, jakiegoś większego przesadyzmu, y, w stylu takim jak zrobiłem okienko, które mam nadzieję, że ktoś ma poza mną, bo nigdy nie widziałem takiego okienka. E, a też jest bardzo fajne. Tu mamy takie okienko, widzicie, o. Tak jakoś w trakcie robienia wpadłem na pomysł, dlaczego by nie zrobić okienka prawdy na ścianie z gliny lekkiej, czyli gliny uwalonej, yy, <laughs> słomy uwalonej gliną, mówiąc fachowo. No tak wygląda ta ściana pod tynkiem. Tak jest ona zbudowana. Oczywiście też ma słupy drewniane, ale staram się te słupy pominąć. Słup po prostu idzie tutaj i tutaj. Nie chciało mi się pokazywać słupa. Zrobiłem sobie zwykłą ramkę tego typu. Przykręciłem. Może nie za pięknie, bo te wkręty widać. Może jeszcze jakoś tam je zatuszuję czymś innym. Może jeszcze zrobię tak, żeby było ładniej, ale póki co nie będę się nad tym zbytnio yy, pocił, bo chodziło o to przede wszystkim, żeby wyznaczyć miejsce do tynkowania, żeby nie otynkować niepotrzebnie tej struktury, bo jak się nam gdzieś chlapnie, uderzy się, no to będzie już zaburzone to. Więc zwykła ramka, dzisiaj też mnie to czeka, tylko troszeczkę innego typu zrobię ramkę. Zasuwam do mojej składnicy drewna, gdzie wszystko leży jedno na drugim i szukam drewna odpadowego, <laughs> z którego będę mógł cokolwiek wyrzeźbić.
Kobieta mi mówiła, żebym bluzę zmienił, bo już drugi rok w niej buduję. Wam się znudziła pewnie. <laughs> Okienko prawdy mamy skończone. Trochę takie toporne w porównaniu do tamtego. Tamto chyba jakoś tak ładniej z tymi, tymi wyszło. Zamontowałem to niżej niż wysokość mojego wzroku, bo ja mam metr osiemdziesiąt ponad. A y, są niżsi, tak? Dzieci, starsi, niektórzy ludzie są niżsi, więc, więc żeby każdy mógł sobie dojść, zobaczyć, dotknąć, to warto też zrobić otwierane, żeby jednak y, chociażby tę szybę od tamtej strony umyć, jeśli gdzieś tam zawsze są jakieś szpary, dostanie się jakiś kurz czy coś. Warto też to mieć otwarte ze względu na to, że można sobie wsadzić tam nos i powąchać, czy wszystko jest w porządku ze ścianą. Oczywiście takich punktów, takich jak takie okienka, czy takich otworów, powinno być w domu kilka, żeby na każdej ścianie można było coś tam wyczuć, bo jeżeli ktoś wam gada, że z tego okna jesteśmy w stanie wyczuć, co się dzieje w tamtym pokoju na tamtej ścianie, to znaczy, że jest lisem. Postaram się skadrować, żeby tylko to było. O. Myślę, że to dosyć fajna, fajna rzecz, no. Fajna taka, no taka ciekawostka, taka, taka. Prawdopodobnie jak będę robił tynki, to gdzieś mi się coś jeszcze ubrudzi, coś tam może się nawet uszkodzi jakiś element i trzeba to po prostu sobie zdjąć, odkręcić, zdjąć i tyle. Może się zdarzyć tak, że zrobicie tynk i będzie wam tutaj tworzył jakiś problem.
że nie będzie to chciało dobrze zejść. W tym można sobie przed tynkowaniem na, nakleić tutaj folię jakąś i albo ją zostawić w środku później, a, albo ściągnąć od razu, a jeżeli nie, no to znaczy nakleić folię, włożyć tutaj folię, jak zrobicie tynk, to jak to zdejmiecie, jest dostęp do folii, można ją wtedy zdjąć. No różne tam takie pierdoły, to już są szczegóły, każdy sobie może um, robić to w jaki tam sposób ma, ma ochotę, prawda? Zdecydowałem się jednak, widzicie, z takiego wielkiego zrobić takie proste. Reszta zostanie otynkowana normalnie, zostanie tylko takie okienko. Tu będzie tynk, tu będzie wszędzie tynk, a tutaj sobie powiesimy jeszcze jakieś inne rzeczy, czy, czy jakieś kwiatki, czy inne sprawy. Ja, jak to zimą, yy, zaczynam sobie kombinować z innymi rzeczami. Co tam jeszcze mogę zrobić, to będę, będę rzeźbił przed sezonem. No i cóż, no, zapraszam na jakieś tam inne odcinki i zapraszam Was do wykonywania takich okienek. Nawet powiem Wam, że można sobie na przykład a, ściągnąć z tej naszej technologii do murowanej technologii, jak macie z jakiejś fajnej cegły zrobiony dom, to też może warto, może w jakimś starym domu, jak odnawiacie, kupujecie stare siedlisko, jest na przykład piękna cegła, można sobie kawałeczek takiej cegły zostawić, może nawet nie ramkę z drewna, tylko po prostu um, otynkować do pewnego momentu, tak jak tutaj my mieliśmy wcześniej takie deski zamontowane, można otynkować o tak jak tu i potem deskę zdjąć i tylko ten kawałeczek sobie tutaj wyszlifować albo, albo jakoś dodatkowo jeszcze tynkiem zaokrąglić i zostawić, żeby było widać, że na przykład dom z cegły jest, jak jest ładna, to dlaczego nie pokazać. Dobra, kończę i do zobaczyska. Pa, pa!